Moje drogie Panie, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj chcę pokazać Wam piękne stylizacje z nowej kolekcji C O S. Takie wiecie, będzie to dobra inspiracja dla Was na jesień, a także na zimę, jakie stylizacje tworzyć, jak co ze sobą łączyć, a także przejrzymy, jakie są właśnie nowości w sklepie C O S, ponieważ może coś się dla Was spodobać i wtedy zawsze możecie szybko i łatwo to sobie kupić. Ja się nazywam Violeta Tymul, mówię o stylu, o elegancji, o kobiecości, dlatego subskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. A ja przechodzę do pierwszej stylizacji. I gdy tworzyłam pierwszą stylizację, no to miałam na uwadze taki, wiecie, luźny styl biurowy, gdy nie mamy bardzo i takiego jasnego i srogiego dress code'u. Tyle, że tutaj, no, jak brałam te spodnie, to nie myślałam, że one będą właśnie rozkloszowane tutaj u, u dołu. No ale tak e, się stało. Zobaczyłam to, jak tylko już założyłam. No powiem Wam naprawdę, z tymi spodniami rozkloszowanymi, no jeśli komuś się podoba, to oczywiście jak najbardziej kupujcie. Teraz to jest modne, to będziecie bardzo, no, w trendzie. Ale powiem Wam tak, że nie jest to rzecz bazowa, nie jest to rzecz, na, w którą warto inwestować, tak? Więc dlatego byłam tutaj troszkę rozczarowana tak naprawdę, e, ponieważ no reszta, tak, gdyby te spodnie były takie proste do dolu, e, albo może no troszkę tutaj zwężane e, nogawki miały, to będą idealne bazowe spodnie do biura albo i w ogóle na jesień, na zimę, na jakieś no takie wyjście, no gdy nie chcemy zakładać dżinsy, tak, ale, ale chcemy jednak mieć, wiecie, komfort i wygodę ruchu, to wtedy takie spodnie są dobre, żeby one właśnie no, miały przynajmniej jakąś część wełny albo były w stu procentach wełniane, to naprawdę będzie bardzo dobrze, ponieważ będzie Wam zawsze ciepło. No a sweter, no to ja widziałam, że on już jest taki, no też nie bazowy, jest bardziej niezwykły. Mi się podobają takie rzeczy właśnie w C O S, bardzo dużo można czegoś takiego znaleźć, że wiecie, tą bazę i te takie zwykłe rzeczy, no mają oni tak przegrane i taką dodaną właśnie taką indywidualność dla tej każdej rzeczy, dlatego właśnie w C O S jest bardzo dobrze szukać takie perełki, takie niezwykłe rzeczy, które no dodadzą nam tej właśnie indywidualności do naszego stylu. Więc właśnie ten sweter jest taki, on jest czarny i no mi się on spodobał bardzo, ponieważ przede wszystkim tutaj jest właśnie ten taki pasek, no taki związana właśnie ta jest dzianina po środku, co dodaje takiego, wiecie, no jakiejś dekoracji takiej dodatkowej z przodu, a także te rękawa. Naprawdę te rękawa mi się podobają. Jak komuś też się podobają, to obowiązkowo kupujcie, no bo fajnie mm, to zakładać, wiecie, że czuć się taką troszkę no niezwykłą, tak? Przekazywać takie coś niezwykłego, indywidualność właśnie przez swój styl przekazywać i żeby po prostu było ciekawiej, wiecie, bo teraz jest taki długi okres, gdy jest ciemno, gdy jest szaro i wszyscy też chcą być na szaro. Ja też, widzicie, dzisiaj jestem na szaro, no bo chyba dlatego, że tak ta, ta pogoda mnie też do tego nawołuje. Więc wtedy fajnie jest dodać czegoś takiego ciekawego, niezwykłego. Pod tym względem ten sweter jest dobry. No tyle, że zobaczcie, porównajcie z paltem, z kurtką, czy będzie Wam wygodnie te rękawa, wiecie, wkładać do kurtki, do palta, ponieważ no jednak tutaj jest tej objętości dodatkowej i może to nie być aż tak bardzo wygodne. Jeśli podoba Ci się to wideo, to obowiązkowo stawiaj lajka, będzie mi bardzo miło i pomoże w rozwoju mego kanału. Dziękuję Ci bardzo. Kolejna rzecz, która bardzo mi się spodobała, to właśnie ten sweter sukienka. Jak go zobaczyłam, to bardzo to przyciągnęło moją uwagę, bo ja lubię taki kolor też. I też pomyślałam, że o fajnie czegoś takiego, wiecie, jaśniejszego tutaj dodać mm, jesienią, a zimą szczególnie takie zimne odcienie będą bardzo pięknie wyglądały. Ale powiem Wam, że no, troszkę się zawiodłam, też jakość mi się nie bardzo spodobała, bo ten taki pylek od tej alpaki, to tak się wszystko tak rozlatuje, te takie malutkie kawałeczki tej, tej właśnie dzianiny, wszędzie to było, wszędzie się to się kleiło, więc myślę, że pod tym względem nie jestem tak bardzo zadowolona. Ale taki właśnie sweter, taki puszysty, no fajnie coś takiego mieć na zimę szczególnie, no ponieważ będzie w tym oczywiście bardzo ciepło. I zobaczcie tutaj właśnie, jeśli mamy taką sukienkę dzianinową, tak, wiązaną, wełnianą, czy ta, taki może, bo tutaj ja bym nie powiedziała, że to była sukienka, to był taki sweter sukienka, coś pomiędzy. Ja nie miałam rajstop, jak przymierzałam, więc na dżinsy to sobie założyłam, ale myślę, że można to założyć z rajstopami. I w ogóle taką sukienkę dzianinową, gdybyście miały, fajnie to łączyć też z paskiem, szczególnie taką o luźnym kroju, ponieważ wtedy po prostu no, podkreślamy naszą talię piękną, kobiecą i, i robimy, dodajemy po prostu jakieś takie kształty. Ta sylwetka no, się robi bardziej harmonicznie, tak to wygląda, po prostu bardziej kobieco, te kształty są widoczne, też nogi nasze nie będą wyglądać tak bardzo krótkie, ponieważ tym paskiem właśnie no, pokazujemy, że od tego miejsca zaczyna się nasza talia i od tego miejsca już optycznie, tak wiecie, szczytujemy nasz wzrost, tak, a szczególnie długość naszych nóg. Więc tutaj to myślę, że jest bardzo ważne, ale jeśli chcemy wyglądać bardzo trendowo, to dlaczego by i bez paska założyć to i po prostu, że taki sposób, taki luźny, wiecie, gdy chcemy stworzyć taki właśnie no, modny, trendowy look i chcemy też być w takim bardziej luźnym nastroju, jak najbardziej to może być, wtedy to wygląda no tak bardzo codziennie. Jeśli jeszcze nie ściągnęłaś, to zapraszam do pobrania mego darmowego e-booka o jesiennych stylizacjach z przykładami, a także z rzeczami, które będziesz mogła od razu kliknąć i kupić. Także dziękuję bardzo każdej z Was, która ściągnęła, która się też zapisała na mego newslettera i także za komentarze, które Wy mi piszecie, szczególnie o tym e-booku. Bardzo mi miło, dziękuję Wam bardzo. I kolejna rzecz to taka granatowa sukienka, na którą chcę Wam zwrócić uwagę, chcę pokazać, bo wiecie, ja sobie teraz szukam tak bardziej takich sukienek na zimę, ponieważ no, jest to wygodnie i też ta stylizacja zawsze wygląda bardziej taka zgrabna, kobieca, dopasowana, gdy jest to sukienka. Więc dlatego przymierzyłam to i tak się zastanawiałam, że no może nawet chciałam to kupić, ale no w końcu się nie zdecydowałam. Ponieważ jednak no troszkę ona wygląda zbytnio jako uniforma, ale coś takiego naprawdę myślę, że warto szukać i inwestować. Może to na mnie tylko tak wyglądało jako uniforma, dlatego warto próbować, warto przymierzyć, bo naprawdę ja zauważyłam, już się przymierzałam teraz tym razem w C O S i innym razem i widziałam, że kobiety o innych kształtach, o innych sylwetkach, naprawdę te rzeczy wyglądają inaczej. Więc naprawdę bardzo warto naprawdę wszystko przymierzać. No kolor po prostu mi bardzo imponuje, ten granatowy, ja bardzo lubię takie kolory i, i mi po prostu pasuje o wiele lepiej niż czarny.
No jednakże mm, z tą sukienką to tutaj też chcę zwrócić Waszą uwagę. U dołu mi się nie zawsze podoba, gdy te sukienki mają właśnie taki nieduży rozporek i są takie bardziej zaokrąglone. To wygląda zawsze tak taniej, nie wygląda to tak naprawdę z taką klasą, że to tak, taka dobra rzecz z dobrej jakości, chociaż to mi się wydaje, że jest ok jakość. No tyle, że ten taki krój mi się zawsze nie podoba, ponieważ jak ja to już sobie widziałam, to chyba w największym stopniu wpłynęło na moją decyzję. Ale tak naprawdę sukienki koszulowe to zawsze dobra inwestycja, szczególnie z długim rękawem na zimę. Tutaj ja właśnie Wam pokazuję, że można ten rękaw podwinąć, a także naprawdę bardzo dobra stylizacja będzie, żeby założyć golf pod tą sukienkę, ponieważ dodajemy warstwowości, będzie nam cieplej i coś takiego ciekawego, wiecie, ta sukienka inaczej właśnie zaczyna nam tutaj grać i siebie prezentować. Więc e, tak Wam pokazuję takie możliwości. Też dodać pasek zawsze można, dlaczego by i nie. Czy taki szerszy, czy jakiś węższy, no ja miałam ze sobą tylko taki szerszy, ale mm, w ten sposób naprawdę będziemy mogli tworzyć nowe stylizacje i tę sukienkę zakładać inaczej i ona będzie się prezentowała inaczej i też osoby w odbiorze nas w tej sukience no, będą nas widzieć inaczej i jak ktoś jest mniej spostrzegawczy, to nawet będzie myślał, że za każdym razem chyba to jest jakaś inna sukienka. Więc no bo takim względem jest zawsze bardzo dobrze wiedzieć te różne triki stylizacyjne. I dziewczyny, piszcie w komentarzu, która rzecz podoba Wam się najbardziej, a także może czego szukacie w tym sezonie, a jeśli znalazłyście jakąś taką fajną rzecz, perełkę po prostu, to obowiązkowo też dzielcie się w tym komentarzu. Będzie mi bardzo miło o tym poczytać, a także innym paniom na pewno czegoś, to wiecie, dobrego, nowego się dowiedzieć zawsze warto. I kolejna rzecz to czarna, szeroka spódnica z takim wytlaczanym motywem kwiatowym. Bardzo mi się ona spodobała, jak ją widziałam na wieszaku. Ona chyba należy już do noworocznej kolekcji. Między innymi, dziewczyny, będzie osobne wideo, w którym ja opowiem i pokażę takie rzeczy noworoczne z C O S, które mi się też bardzo spodobały, więc no nie przegapcie, jeszcze się pojawi na moim kanale. I mm, mi się ona spodobała, tyle że jak ją założyłam, to no może rozmiar był dla mnie za duży, bo jakoś ona taka była ciężka i po prostu wisiała. Ja bym ją chciała tak e, umiejscowić wyżej na swojej talii, no jednak no, była troszkę za duża, chociaż trzydziesty ósmy rozmiar jest moim i inne rzeczy mi zawsze dobrze pasują w C O S według mego rozmiaru. No jednak e, tutaj z tym było troszkę inaczej, więc e, no może tutaj rozmiarowo nie dopasowałam, ale tak mi się ona nie za bardzo spodobała, ponieważ wygląda troszkę tak może zbyt obficie, naprawdę tak wygląda zbyt dużo tutaj tego wszystkiego na biodrach. No nie wiem, może, może to u mnie tak wygląda, może dla kogoś innego to będzie lepiej wyglądało, może dla pań, które są nie takie wysokie jak ja, takiego średniego wzrostu, to by to wyglądało lepiej. No i myślę, że taka spódnica na pewno bardzo się sprawdzi, tutaj z golfem ją stylizuję, ale także z białą koszulą. Ja no nie znalazłam na czas białej koszuli, żeby to Wam pokazać od razu w tej stylizacji, ale naprawdę bardzo to widzę w takim pięknym, eleganckim połączeniu takiej szerokiej spódnicy czarnej z białą koszulą, ponieważ tutaj będzie też fajna mieszanka stylów, po pierwsze taki kobiecy styl z bardziej srogim, troszkę w takim, wiecie, kierunku męskim stylu z koszulą. I no będzie też piękne to połączenie czarnego z białym, które jest klasycznym połączeniem kolorów, tak? Czy to Chanel, czy Dior.
Odwoływali się właśnie do takiego połączenia kolorów i widzieli w tym właśnie tą esencję elegancji. Dlatego no tutaj też to tak widziałam, tyle że no nie mogłam może Wam zaprezentować na sto procent idealnie, ale zobaczcie, że też bardzo fajnie to połączyć z golfem. Tutaj ja mam właśnie w takim karmelowym kolorze, w wielblądzim może troszkę i takim cienkim. I zobaczcie, tutaj jest też pięknie ta różnica faktur i tkanin, że ten golf jest cienki, podczas gdy ta spódnica jest taka grubsza. To zawsze dodaje takiej indywidualności i ciekawości dla naszej stylizacji, a także no jak łączymy już z golfem, no to może troszkę takiego codziennego stylu tutaj dodajemy, tak? W sensie nie wygląda to tak bardzo uroczyście. A gdybyśmy chcieli na przykład założyć czy to do opery, czy to do teatru, czy na jakąś imprezę, czy do restauracji, to właśnie z tą białą koszulą, taką spódnicę, no będziemy wow, idealnie wyglądać, jeszcze jakieś tutaj piękną biżuterię dodać i naprawdę będzie wow, albo apaszkę. Dlaczego by i nie? Też oglądajcie moje wideo, gdzie mówię więcej o apaszkach, jak je stylizować, a także jak je wiązać. Zostawię tutaj dla Was linka powyżej, będziecie mogli sobie przejść. Kolejna rzecz, która bardzo mi się spodobała, to właśnie ten prochowiec, płaszcz, w taką delikatną, malutką kratkę. Wiecie, bardzo mi się on spodobał, ponieważ od razu przywołuje taki angielski, brytyjski styl i z tą taką malutką krateczką i, i, i on jest taki, wiecie, urocz, taki nieuroczysty, ale może taki wesoły, ponieważ troszkę takiego żółtego koloru w tym widziałam i mm, no, mi się spodobało to, jak on wygląda. Tyle no minus, nie ma podszewki, to jest minus, no ale wiecie, to już zależy, w sensie nie, nie radziłabym kupować tego może jako bazowy taki płaszcz albo prochowiec, ale jak ktoś bardzo lubi i chce jakiś dodatkowy, to właśnie ten bardzo może być dobrym wyborem. Także w swoim innym wideo pokazuję, jak dłużej zakładać i nosić ten płaszcz, czy to prochowiec, czy to palto w listopadzie, a nawet w grudniu. Sztuczki stylizacyjne, przychodźcie, oglądajcie to też wideo. I także pokazuję Wam tutaj stylizację z tym prochowcem z żółtym golfem, no ponieważ bardzo pięknie to ze sobą się łączy, więc jak ktoś lubi żółty, ma żółte dodatki, tutaj naprawdę taki żółty jakiś szalik, no bardzo fajnie by to pasowało. Albo jak ktoś ma żółtą torebkę, no jakieś takie, wiecie, żółte dodatki albo błękitne, no bardzo pięknie by się tutaj, wiecie, wkomponowywały, takie bardziej jaskrawe może nawet. I pięknie by to łączyło, stworzyło naprawdę taką elegancką, kobiecą i lekką stylizację. Kolejna rzecz, która bardzo mi się spodobała, to właśnie taka granatowa kamizelka. Tutaj właśnie stylizuję ją z białą koszulą i z takimi no, obcisłymi spodniami. Mogą być też bardziej szerokie spodnie, jak najbardziej. I myślę, że to jest takie, wiecie, uniwersalne po prostu ubranie. Teraz te kamizelki są modne, więc jeśli no, nie macie kamizelki, to radzę przynajmniej jakąś jedną mieć w swojej garderobie, ponieważ po prostu będziecie mogli stworzyć tych więcej warstwowych stylizacji. Także będzie dodatkowe ciepło, tak, bo oczywiście na górę można założyć też żakiet albo może jakiś kardigan. Jak najbardziej to można, szczególnie jesienne miesiące, nas jeszcze czeka styczeń, więc no, trzeba się przygotować. Mi się spodobała bardzo tutaj ta kamizelka, ona jest taka luźna, niewymagająca, a przy tym jak ją zakładam, to też dodaje dużo klasy i takiego bardziej może srogiego tutaj stylu. A także tutaj ten dekolt w kształcie litery V naprawdę pięknie wydłuża naszą szyję i także no, przykuwa uwagę do tego miejsca. Dlatego wiecie, właśnie taka kamizelka, no warto coś takiego kupić, szczególnie w jednym kolorze, ponieważ ja mam u siebie kamizelki, e, takie wcześniej kupione, ale one były w jakieś właśnie takie wzory, które są piękne, albo w paski chyba jakąś jedną taką mam. Naprawdę bardzo pięknie wyglądają, ale naprawdę trudno je stylizować, ponieważ no zawsze trzeba dopasowywać, żeby te wszystkie inne rzeczy nie były w jakieś tam wzory, wiecie, więc to zawsze jest jakiegoś takiego dobierania, dopasowywania. Dlatego ja bardzo pomyślałam sobie, że jak fajnie mieć kamizelkę w jednym kolorze, w takim dobrym bazowym kolorze, który też się powtarza w naszej garderobie i wtedy naprawdę no żadnych bólów głowy związanych z stylizacją mieć nie będziemy. Też tutaj założyłam koszulę, w końcu znalazłam białą koszulę <laughs> w C O S, tyle że no nie była ona taka bazowa, standardowa. Myślałam też nad tym, żeby może też ją sobie kupić, ponieważ chcę taką, taką białą, bardziej oversize'ową jakąś taką koszulę, żeby po prostu no, stworzyć takie piękne połączenie klasycznego i bardziej współczesnego, trendowego stylu. No tyle, że w końcu ta koszula mnie nie przekonała do siebie, ponieważ rękawa są tak troszkę mm, niezwykle krojone, no to mi się podoba, chociaż troszkę wyglądałam, jakbym była jakimś kazanową, tak się przynajmniej poczułam. No, stylu i tego nie zauważyłam tak bardzo dobrze, to na to zwrócił uwagę mój partner. Dlatego wiecie, warto robić zakupy z kimś, kto nas widzi trzysta sześćdziesiąt stopni i nam może poradzić. Więc tutaj z tyłu się robił taki garb i tutaj no garb jest troszkę wyżej, a tutaj w okolicy talii ta tkanina się jakoś tak podnosiła i tak tworzyła coś takiego no niepięknie wyglądającego, tak bardzo troszkę nawet niechlujnie. No nie wiem, czy to był taki krój jakiś nie, nie bardzo dobrze dopasowany i zgrany. Nie wiem, ale w końcu się zdecydowałam, że chyba poszukam sobie jeszcze, ale ta koszula była ciekawa, w sensie coś takiego jak poszukuję, tylko może troszkę lepiej skrojonego, tak, żeby to bardziej po prostu się, no proste, żeby to był krój, tak, Co, czegoś takiego szukam. No i mm, dlatego też myślę, że jeśli macie taką białą koszulę bardziej dopasowaną, która jest bazą, dla kobiet, które chodzą do biura obowiązkowo jest taką mieć, no to można też właśnie poszukać, zainwestować też w taką bardziej oversize'ową koszulę, ponieważ jednak ten trend oversize'u zostanie z nami jeszcze na długo, na, na wiele lat tak naprawdę. Dlatego no warto coś takiego niezbyt oversize'owego, a czegoś takiego pośredniego. Właśnie ja sobie czegoś takiego szukam, ponieważ chcę robić te takie stylizacje, no wiecie, bardziej ciekawe, <laughs> nie tylko posługiwać się właśnie klasycznym stylem. Bardzo piękna rzecz, która od razu przykuła moją uwagę, to właśnie takim wielblądzim kolorze takie palto, taka narzuta. Nie wiem, jak to określić, ponieważ mm, powiem Wam, że to się po prostu tak zarzuca, <laughs> przez ramię się przerzuca, w tym nie ma rękawów. Taka peleryna. O, myślę, że peleryna najbardziej, najlepiej to charakteryzuje. Tyle, że naprawdę w bardzo luźny sposób to jest zakładane. Powiem Wam, że no myślę, że ciepła takiego jako takie to nie daje. To jest bardziej tak estetycznie piękne doświadczenie z tego jest, ponieważ no jest jednak ona taka bardzo luźna i nigdzie się tutaj nie przykrywa. Jak będzie wiał wiatr, to po prostu no pod, pod rękę wszystko to nam tam zawieje. Ale pięknie to wyglądało, ten kolor naprawdę jest taki bardzo fajny i może na początek jesieni albo na jakieś takie cieplejsze wiosenne dni, coś takiego można mieć, szczególnie panie, które jadą samochodem, tak? Wtedy to właśnie tak, wiecie, no ma miejsce być, bo tak jeśli jest zimniej i tutaj transportem publicznym, to naprawdę no, nie jest tego warte.
Ale powiem Wam, że ciekawie mi to tak wyglądało, tak fajnie w tym się czułam, ale troszkę jakbym była jakimś muszkieterem, D'Artagnanem. Nie wiem, czy Wy też czytaliście właśnie Trzech Muszkieterów Aleksandra Dumas, ale dla mnie w dzieciństwie to była bardzo fascynująca książka. Jak ja to założyłam, to tak się poczułam troszkę, no tak się może troszkę nad sobą śmieję. No ale czasami tak się zdarza, tak jest, że zakładasz jakąś rzecz, ona jest stylizowana albo inspiracja pochodzi z czegoś, no może nie zawsze z tego samego, z czym mi się kojarzy, może właśnie tutaj designer miał na myśli coś innego, ale ja mam takie właśnie tutaj przeniesienia, przemyślenia, więc zawsze się tymi spostrzeżeniami dzielę. Wy też mi piszcie, jakie Wy macie spostrzeżenia, gdy widzicie konkretne rzeczy. Będzie mi też bardzo ciekawie, ponieważ każda osoba na troszkę coś innego widzi i to zawsze jest ciekawie się dowiedzieć, podzielić i właśnie spojrzeć na tą rzecz inaczej. I jeszcze dwie ostatnie rzeczy Wam pokażę, które przymierzałam. To będą dwa swetry i pomiędzy nimi wybierałam, który kupić sobie. W końcu kupiłam jeden. Napiszcie mi proszę w komentarzu, który myślaliście, że ja kupiłam. No w taką, wiecie, grę się zabawimy. Jeśli dopatrzyłyście aż do tego miejsca wideo, to takie sobie y, malutkie gry pozwolimy. Dajcie mi znać, która Wam się od razu skojarzyła, że o, ja bym to wybrała. Znaczy tak, a teraz już zaczynam opowiadać, więc do tego momentu już musiałyście podjąć decyzję. To właśnie ten sweterek tutaj na zameczku, no bardzo często się pojawia i ja widzę, niektóre dziewczyny mają założony taki, albo też kobiety, tak? I pięknie w tym wyglądają. Tyle, że jakoś, no myślę, że może z moim stylem to nie pasuje, z moimi takimi, wiecie, lokami to tak niedobrze się ze sobą komponuje, ponieważ jest jednak on taki męski i prezentuje sobą męski styl. Naprawdę też te męskie ubrania, gdy spojrzymy, to bardzo często się pojawia taki sweter. Też widziałam, mi się wydaje, czy w Massimo Dutti, czy też w C O S, w męskiej kolekcji. No prawie identyczny sweter, jakiś tam inny kolor, ale też właśnie na takim zamku. Więc to jest takie przeniesienie z męskiej garderoby do kobiecej. I też ten oversize czyni i, i, i sprawia takie wrażenie, że chyba to nie jest twój sweter, chyba wypożyczyłaś go u kogoś, tak? U brata czy u męża. Więc e, troszkę ma to takie wrażenie. Tutaj mi się bardzo spodobał ten kolor. Więc e, naprawdę on jest taki zimny, beżowy, taki mm, beżowy, może taki kości sloniowej troszkę przypomina, więc bardzo on jest piękny. W ogóle takich kolorów właśnie ja szukam i wyszukuję rzeczy, ponieważ myślę, że zawsze one tak, wiecie, oświeżają naszą twarz, rozjaśniają, no dodają jej takiej młodości i energii. Tyle, że no tutaj mi się wydaje, że stylowo ten sweter jednak nie był takim przeznaczonym dla mnie, chociaż ja myślałam sobie, że może na co dzień jakieś zakupy jak sobie idę, to bym mogła coś takiego zakładać, no jednak, um, jednak mi mój partner powiedział, że, <laughs> że jednak chyba zbyt męsko w tym wyglądam i, i tak nie za bardzo. Więc sobie musiałam odłożyć i tak sama widziałam, wiecie, czasami jak idziemy na zakupy z kimś, kto nam dobrze radzi, to w końcu przysłuchujemy się do ich rad, ponieważ no wiemy i tak gdzieś głęboko w głębi siebie czujemy, że to nie jest dla nas, E, tyle, że nie chcemy się przyznać dla siebie, że tak jest. Ale powiem Wam, dziewczyny, że wypróbujcie ten sweter. Może dla Was on będzie bardziej pasował, jeśli macie bardziej klasyczny styl, albo bardziej taki mm, codzienność powiązana z klasyką, taki bardziej naturalny styl, to dla Was to będzie jak najbardziej pasowało. Po prostu ja mam takiego troszkę romantycznego tutaj stylu i czasami zbyt dużo tego romantycznego, że tak czasami pół na pół, więc um, trudno mi jest e, czasami dodać te takie rzeczy, które wyglądają bardziej srogo, bardziej klasyczne, ponieważ no, po prostu się nie łączą i z moim też typem urody, jak ja mam takie bardziej okrągłe te rysy, więc dlatego pokazuję rzeczy, ale też bardzo radzę Wam wszystko to wypróbowywać, przymierzać na sobie, jeśli coś się Wam podoba. No i kolejny sweterek. Powiem Wam, że jak go zobaczyłam, to pomyślałam, o jaki fajny, mięciutki sweterek. To tak fajnie po prostu w domu się w to, wiecie, przytulić, albo jak, jak będę chodziła na jakieś zakupy gdzieś, to też fajnie to założyć, ponieważ wtedy będę się czuła taka bardziej zrelaksowana. I powiem Wam, że założyłam i wiecie, już prawie nie chciałam tego brać, ponieważ ja wiem, że no jednak takie różowe rzeczy, zawsze jakoś ja wyglądam w tym źle. Zawsze to jakaś mm, twarz moja wygląda tak nieświeżo, no nie wiem, tak jakiejś takiej różowości, takiej jakiejś niepięknej. To dla mnie zwykle dodaję. Nawet takie apaszki różowe, żadną nie mogę sobie na razie wybrać, ponieważ nie mogę znaleźć tego takiego dobrego, idealnego odcienia różowego. A ten sweter bardzo mnie zdziwił, ponieważ w tym różowym, no moja twarz wyglądała dobrze. Taką właśnie też różowość lekką miałam na policzkach, tak, tak po prostu odcień taki pada od tego swetra. I wyglądałam bardziej taka, wiecie, wesoła, bardziej przyjazna, bardziej taka miła. I, i tak pomyślałam, że to chyba dobry sweter, to chyba dobry kolor dla mnie. Tutaj na co warto zwrócić uwagę, że to nie jest taki czysty różowy, ale tutaj jest troszkę takiej domieszki szarości. Właśnie to jest taka kolekcja, podobnie jak mówiłam też Wam w Massimo Dutti, że no każda rzecz ma taką lekką do, domieszkę szarości, w każdym kolorze jest. Dlatego fajnie to wygląda na jesień i dobrze to się tak, wiecie, tutaj z jesienią łączy, tak wiecie, harmonicznie współgra. Tyle, że mm, nie zawsze to pasuje dla nas. Więc tutaj byłam bardzo pozytywnie zdziwiona, bardzo się ucieszyłam właśnie i ten sweter sobie kupiłam i teraz jak muszę gdzieś wyjść, a mi się nie chce, to zawsze go zakładam, ponieważ w nim się tak czuję, wiecie, tak przyjemnie. Po prostu tak jakbym troszkę była pod takim kocem, więc no, tak jakbym się kocem nakryła, wiecie, na, na, na sofie. Więc podoba mi się to bardzo. No tyle, że dodaję objętości. Naprawdę ja sobie tutaj też stylizuję, tak podobnie jak teraz mam z tym sweterkiem, no że wkładam to do spodni, tak troszkę przynajmniej z przodu, żeby po prostu, no pokażę Wam tutaj troszkę, tak o, po prostu żeby tutaj no tą talię podkreślić i troszkę tą objętość zmniejszyć, no żeby tutaj, wiecie, jak tutaj za dużo objętości, to nie, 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 nawet jak ktoś jest chudy, to zawsze to jakoś tak nie do końca dobrze wygląda. Więc właśnie w taki sposób to stylizuję. No dziewczyny, mam nadzieję, że zgadłyście, który sweter ja wybrałam. No chyba jak różowy widzicie, to już chyba wiadomo, że ja wszystko różowe po prostu ciągnę, bo bardzo mi się podoba ten kolor. E, więc dziękuję Wam bardzo, jeśli dooglądaliście do tego momentu. Także przychodźcie, oglądajcie moje inne wideo o modzie, dowiecie się dużo dobrych rad, które są praktyczne i będziecie mogli je zastosować do swojego życia od razu. Bardzo dziękuję Ci, że dzisiaj byłaś razem ze mną. Pa, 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 pa.